Studio Milestone ujawniło najnowszą odsłonę swojej popularnej serii motocyklowej, jaką jest Ride. Jak zapowiadają Włosi, Ride sześć ma być najbardziej ambitnym i kompletnym rozdziałem w historii serii. Największą nowością będzie rozbudowany tryb kariery osadzony w ramach motocyklowego festiwalu o nazwie Ride Fest. W kampanii gracze wcielą się w prawdziwych zawodników i zmierzą się z dziesięcioma legendami motorsportu. W grze pojawią się znane nazwiska, jak choćby między innymi Casey Stoner, Troy Bayliss, Skyler Howes, Niccolo Canepa, Tyler O'Hara oraz były uczestnik wyścigów na wyspie Man, czyli Guy Martin. Ride sześć zaoferuje ponad trzysta czterdzieści motocykli, wliczając w to przyszłe D L C od dwudziestu jeden producentów podzielonych na siedem kategorii. Po raz pierwszy w historii serii pojawią się również motocykle typu Bagger oraz Maxi Enduro. Na graczy czeka czterdzieści pięć torów obejmujących zarówno prawdziwe obiekty wyścigowe, jak i fikcyjne lokacje. W zwiastunie ujawniono między innymi Portimao, Suzukę, Laguna Seca oraz powracający Blue Wave z Ride pięć. Nowością będą również wyścigi offroadowe, które po raz pierwszy pojawią się w serii. Ride sześć powstaje na silniku Unreal Engine pięć. Gra wprowadzi nowy podwójny system fizyki z możliwością dostosowania asyst. Dostępne będą dwa tryby jazdy, Pro i Arcade, dzięki czemu tytuł ma być najbardziej przystępną odsłoną serii. W Ride sześć znajdzie się również rozgrywka wieloosobowa z funkcją crossplay, a po premierze dodany zostanie lokalny tryb podzielonego ekranu oraz edytor wyścigów. Gra zadebiutuje dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na platformach PlayStation pięć, Xbox Series X S oraz P C, a osoby, które zdecydują się na zakup edycji z wcześniejszym dostępem, będą mogły rozpocząć jazdę już dziewiątego lutego.